Thermal stitch, czyli ścieg termiczny znasz? Scrolluj dalej. Jeśli nie, zostań ze mną przez chwilę, pokażę Ci, jak go się robi. Większość robótek na szydełku zaczynamy od zrobienia oczek łańcuszka i przerobienia zazwyczaj półsłupków lub słupków. Ja już tutaj przygotowałam sobie taki przykład. Zrobiłam oczka łańcuszka, przerobiłam półsłupkami w tą stronę i teraz zazwyczaj, jeśli ktoś jest początkujący, szczególnie nie zna wielu ściegów, to zrobi tak: odwraca robótkę, robi jedno oczko łańcuszka i zasuwa półsłupkami dalej. Przerobiłam do końca półsłupkami i teraz zobaczcie, jaka jest różnica w grubości pomiędzy Thermal Stitch a takim zwykłym ściegiem półsłupkami. Zobaczcie, Thermal Stitch jest gruby i to jest idealny ścieg na łapki kuchenne, które ja z upodobaniem robię od wielu lat, a to jest zwykły. I teraz spruję ten ścieg i pokażę Wam, jak się robi ten docelowy Thermal Stitch, czyli ścieg termiczny. Sprułam już tamte półsłupki, mamy tylko pierwszy rząd półsłupków i teraz zobaczcie, przepraszam, nie odwracamy robótki w ten sposób, tylko zostawiamy ją w takiej pozycji. Robimy jedno oczko łańcuszka, wkłuwamy się w pierwszy półsłupek, właściwie w ostatni, który był, oraz w tą pętelkę w oczkach łańcuszka, która była pierwsza, i przerabiamy półsłupek. I teraz śledźcie dalej. Znowu wbijamy się w tą pętelkę, w poprzednią łańcuszka i w ten sposób przerabiamy do końca. Tutaj możecie mieć kryzys i powiedzieć, co to z tego wyjdzie, ale ja zaraz Wam pokażę, że wyjdzie coś fajnego. Zobaczcie, jestem na końcu robótki, wykonuję ostatni półsłupek. Jest zrobiony i teraz znowu jedno oczko łańcuszka, znowu nie odwracam robótki, tylko wbijam się w ten ostatni półsłupek i w pętelkę pierwszą, która mi tutaj sama się podpowiada. Przerabiam półsłupek, dalej półsłupek i dojadę do końca rzędu. Za chwilę Wam pokażę, co dalej. Dojechałam do końca rzędu, został mi ostatni półsłupek. Zobaczcie, znowu robię to, co poprzednio. Nie poddaję się, mimo że wychodził mi taki dziwny balast. Robię jedno oczko łańcuszka i znowu przerabiam i zobaczcie, tu mi się sama ta pętelka podpowiada, żeby się w nią wbić. Przerabiam półsłupek i jadę znowu do końca i na sam koniec pokażę Wam, co to wyszło.
Dojechałam do końca rzędu i teraz zobaczcie, to już nie jest nic dziwnego, tylko to już jest robótka bardzo tłuściutka, grubiutka, która świetnie będzie chronić przed gorącem, jeśli zrobicie sobie łapkę kuchenną. Spróbujcie zrobić ten ścieg i dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak Wam poszło.